Bajkowe Przedszkole w Żarowie było organizatorem gminnego konkursu recytatorskiego Jan Brzechwa dzieciom, w którym udział wzięły przedszkolaki z Bajkowego Przedszkola w Żarowie oraz szkoły filialnej w Mrowinach.
W konkursie brało udział czternaścioro dzieci. Przyjezdnych było trójka dzieci, które przyjechały z panią opiekunką ze szkoły podstawowej Jana Brzechwy w Mrowinach.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Chwaliła się zjada przy całym ogrodzie, że jest bardzo smaczna z miodem. Na to miód się obrócił i takiem przeganił, a jestem smaczny i bez paniki. Na wyspach Bergamuta podobno jest skądś buta. Widziano także osła, którego mrówka niosła.
Młodzi recytatorzy świetnie poradzili sobie z zadaniem konkursowym. Nie zabrakło wzruszających, a także dynamicznych i zabawnych interpretacji.
Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Pies skrzypił się ponuro, przyjedzie pewną pulą. Kąpieli kasy korzysta, a mucha stała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a poniedziałek w rosole.
Wyobrażam to sobie, jak to ja nic nie robię. A kto siedzi na tapczanie, a kto dziś zjadł pierwsze śniadanie, a kto dziś pluł i łapał, a kto dziś się w głowę podrapał.
Każde wystąpienie było wyjątkowe, pokazujące kreatywność młodych artystów.
Na straganie dzień targowy. Takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak już powiem, to już powiem. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Jan Brzechwa samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Jestem zdolna niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska śmiechem, jak coś powiem, to już powiem.
Raz poszłam więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka piętneka.
Wszystkie dzieci były wygrane, y, miejsca pierwsze, drugie i trzecie, jak również za udział. Y, Dzieci, y, rozdaliśmy dzieciom nagrody, przepiękne książki wraz z dyplomami. Y, Było bardzo uroczyście.
Komisja konkursowa miała niełatwe zadanie, by wyłonić zwycięzców wśród tak wielu utalentowanych uczestników. Oceniano nie tylko technikę recytacji, ale także zdolność do interpretacji i przekazywania emocji. Wszyscy uczestnicy otrzymali dyplomy i nagrody i wszystkim uczestnikom serdecznie gratulujemy odwagi i talentu. Byliście wspaniali.